Co to je? To je po śląsku borer. Po polsku wiertło. Borery są abo do drzewa, abo do, takie specjalne, do betonu, abo do żelaza. Tukej mōm do drzewa. Ôd borera bierze sie słowo borować. Jak przykładowo jakiś Ślōnzok abo inkszy mo coś ze zębym, to sie go musi borować. Niy ma to nojprzyjymniejszŏ ôna. Ale żeby borować, to niy styknie sōm borer. Musi być jeszcze takŏ maszyna. Maszyna do borowaniŏ, czyli bormaszyna. Jŏ takõ mōm. Wejrzyjcie. Ô. Ô, głośno. Borer, bormaszyna. No i terŏzki bydymy borować. Biera deska i boruja. Ô, i już my poborowali. A jak my poborowali, to tōż mōmy poborowane. Czym? Borerym, przi pōmocy bormaszyny. I to tela z tym borerym i bormaszynōm.